A wiesz, że kiedyś ludzie mieli telefony na kablu i one były podłączone do kontaktu? A iPhone też był na kablu? iPhone'ów nie było, cały dom miał jeden telefon z jednym numerem i on wisiał na ścianie i wszyscy stali na holu i cię podsłuchiwali. Te wszystkie słoiki weź do babci i powiedz, żeby sobie nakrętki sprawdziła, bo niektóre są wyrobione. A w ogóle dzwoniłaś, czy ona jest w domu? Nie. No to weź mi wykręć, bo ja mam telefon u góry na ładowarce. Tylko szybko, bo mi gorąco. No mamo, jesteś, bo Janeta idzie ze słoikami. Tylko sprawdź sobie nakrętki, bo Staszek wali tymi słoikami o podłogę, jak otwiera, później wszystko nieszczelne. Mamo, gorąco mi. Nie, podłogi nie uszczerbił, ale jak będziesz barszcz lała, to uważaj. Którą Bożenę? Zabrali? Na klatce krzyczała? Mamo, ty też masz telefon, zadzwoń sobie ze swojego. Czekaj, z babcią rozmawiam. Nie wiem, mamo, jeszcze jakie mięsa, ale śledzi to na pewno trzy rodzaje. No to dokupię ci tych nakrętek. Gorąco mi! Prześwietlenie zębów to najszybciej tam pod dębami robili. Co ty gadasz? Bar mleczny tam teraz jest? Co wątróbka? Mamo, ja lubię wątróbkę. Mamo! Już masz, babcia do windy weszła, zasięg się urwał. Tak właśnie wygląda telefon na kablu, a to jest kabel. A wy nową dozorczynię macie? A co ty tu robisz, babcia? No po słoiki przyszłam. A ty nie stój tak w tej kurtce, bo się zagrzejesz. Nowa kurtka ta po domu chodzi. No i jakby ten nieszczęsny słoik niosła od razu cała pozalewana. Staszek. Puh. Tak właśnie porozumiewają się starzy ludzie. No a dozorczynię mamy, Tereska Terenia. A co ty o niej myślisz? Taka ciężka do wyczucia, ale jakbym już ją gdzieś widziała. Dobry. Dobry, dobry.